Joanna Kaczor po prostej, a serwisowy, teraz Kaczor rozbija ten blok, a serwisowy! Jakżeż fantastycznie kończy się ten mecz!
Cześć, witajcie. Kolejny tydzień asów. Robi się coraz ciekawiej, bo już no, pędzi ta nasza liga, kolejna kolejka za nami. Ale myślę, że to, co najbardziej zelektryzowało po tej kolejce, to oczywiście to, jakich zmian poczyniono i odnoszę wrażenie, że coraz szybciej te zmiany się zdarzają. Fakty Wrocław rozpoczął jako pierwszy w tym sezonie i tutaj na pewno zmiana trenera wpłynęła na początku zespołu na dużą korzyść. Teraz widzimy, że troszeczkę problemu z mistrzyniami Polski, ale kto by go nie miał przy tak dobrze dysponowanym zespole Jacka Nawrockiego. No i dalej zmiany trenerów w Kaliszu, w Bydgoszczy, no i Wrocław, który pożegnał Olę Rasińską. Ta oczywiście wiemy, że trafi do włoskiej A dwa, tam będzie prezentować barwy Sassuolo. No więc dużo się dzieje. Pytanie teraz, czy szkoleniowcy, asystenci, bo to oni w najbliższych dniach prowadzić będą zespół z Kalisza i Bydgoszczy, poradzą sobie, czy zostaną pozostawieni na stanowiskach pierwszych szkoleniowców tych właśnie dwóch zespołów, czy też no tutaj prezesi poczynią jakieś dalsze kroki. Powiem szczerze, bardzo czekam na te informacje, no bo tradycyjnie sporo się dzieje, sporo się zmienia, kiedy też przychodzi nowa postać z zewnątrz do zespołu, wprowadza swoje zasady. No i bardzo jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało, ale szybko przechodzimy do tego, co właśnie w tym minionym tygodniu, bo ta kolejka rozpoczęła się w czwartek, skończyła się wczoraj, dosyć późnym wieczorem, bo przecież te spotkanie Jokera z Jokera, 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 Jokera z, z, z Bydgoszczą, no właśnie. Już tam tyle tych meczów, że czasami się gubię, więc wolę zapisać, sprawdzić i, i trwało ono bardzo długo, ale oczywiście śledziłam razem z Wami właśnie po to, żeby dzisiaj tutaj przygotować troszeczkę informacji. No ale zaczniemy od tego, co już w miniony czwartek. Oczywiście cała ta otoczka związana z grą dla Niepodległej na pewno wszystkim się podobała, bo przecież nasz hymn grany przy meczach, no to wyjątkowa sprawa. Ja pamiętam sama, grając jeszcze w Stanach, miałam okazję słuchać amerykańskiego hymnu przed każdym spotkaniem, co jest oczywiście bardzo ciekawe, ale widać, że ten duch patriotyzmu jest tam bardzo silny. No i powiem szczerze, że jak słychać nasz polski Mazurek Dąbrowskiego przy okazji naszych spotkań, to też jest oczywiście bardzo fajne. No właśnie, dodam jeszcze taką ciekawostkę, że w Stanach często jest tak, że to zawodniczki czy zawodnicy, którzy troszeczkę znają się na, na śpiewie, mają okazję zaprezentować swoje umiejętności. No ale już przechodzimy do tego spotkania czwartkowego, czyli Kalisz Radom. No i tutaj na pewno te zmiany, jakie poczynił trener Pasiński na boisku, no były kluczowe. Wejście Drużkowskiej na pewno bardzo istotne.
Ona na czterdziestu ośmiu procentach w przyjęciu, czterdzieści dwa procent w ataku. Szkoda tylko, że Karolina jak miała tą szansę w wyjściowej szóstce, to nie do końca ją tak wykorzystała, aczkolwiek wiadomo, na każdy zespół inaczej się przygotowujemy i tutaj z Radomiem miała ona na pewno wejście smoka. Gałkowska i Mucha na zero procent w ataku. No to jest na pewno wynik bardzo trudny do zaakceptowania. I powiem szczerze, że nawet nie wiem, jak mam się do tego odnieść. Dalej na środkach Cygan i Łukasik oczywiście no grały, ale nie na tym swoim tradycyjnym poziomie, do jakiego nas też przyzwyczaiły w ostatnich tych poprzednich spotkaniach, gdzie faktycznie wyróżniały się jako środkowe. No i tutaj pomagały im koleżanki na, na skrzydłach. Natomiast to był mecz, w którym bardzo dużo zmian nastąpiło, natomiast nie za wiele się zmieniło, jeżeli chodzi o obraz gry. Także to jeżeli chodzi o Kalisz, po stronie Radomia natomiast Freja Albrecht Show i tutaj wyciągam pierwszego asa. Wielkie brawa dla Frei, raz blok, dwa atak, trzynaście piłek skończone na osiemnaście podanych i tutaj wielkie brawa dla Alanko za oczywiście dystrybucję, bo podać aż tyle piłek w krótkim, powiedzmy sobie, spotkaniu z, z Kaliszem do środkowej to naprawdę olbrzymie wydarzenie. No i do tego Freja dołożyła trzy bloki, cztery wybloki, siedemdziesiąt dwa procent w ataku, czego chcieć więcej. Do tego dobre spotkanie Aleksandry Lazicz, ona pięćdziesiąt procent w ataku, pięćdziesiąt w przyjęciu, czterdzieści procent w ataku, plus dwa bloki, to jest cały czas bardzo dobry wynik. Dalej Zuza Efimienko na środku. Cały czas widać, że gdzieś tam walczy z tą skutecznością w ataku, ale za to dodaje punkty w bloku i tutaj w tym konkretnym spotkaniu pięć punktów, dwadzieścia pięć procent skuteczności w ataku niestety. No i dalej dobry mecz Oli Wójcik, ona w tym spotkaniu troszkę słabiej w przyjęciu, bo tylko trzydzieści osiem procent, natomiast w ataku już czterdzieści dwa procent i to na pewno jest wynik, który na pewno trener Marchesi no, może zaakceptować. Także to tyle, jeżeli chodzi o Radom. Pozostałe koleżanki na takim swoim stabilnym poziomie, nic wybitnego, ale wiemy, że to jest zespół równie grający, równo grający, więc na pewno zadowolone radomianki z tych punktów zdobytych w Kaliszu. Dalej mecz Chemika z Wrocławiem. No i tu właśnie kolejne spotkanie wrocławskiej ekipy pod dowództwem Mateusza Żarczyńskiego. Ja miałam też okazję sporo porozmawiać z Mateuszem przed tym spotkaniem i widać było, że cały czas szuka takiego optymalnego ustawienia. Ola Gromadowska nie najlepiej zaczęła spotkanie, była zmiana z Olą Rasińską. Ona oczywiście lepszy mecz, no ale już wiemy, że tej zawodniczki we Wrocławiu nie ma. Natomiast po stronie Chemika to było bardzo dobre, bardzo równe granie. Pod nieobecność Agnieszki Konkolewskiej i Martyny Łukasik, dostały szansę Martyna Czyrniańska i dostała szansę Marta Poli. Myślę, że obie skorzystały z tej szansy, także za sprawą dobrze grającej Marleny Kowalewskiej. To jest kolejne spotkanie, gdzie Marlena bardzo dobrze się prezentuje, fajnie dystrybuuje piłki do swoich atakujących. Tutaj dobry procent skuteczności Jowany, dobra gra Milenkowicz, ale naprawdę wyróżniała się i tutaj kolejny as Marysia Stenzel, bo ona nie tylko dała show w przyjęciu, co mnie też zdziwiło, że tyle aż piłek posyłanych było w jej kierunku, co też była wszędzie w obronie i myślę, że na statuetkę na pewno zasłużyła w tym spotkaniu. No ale tak jak już powiedzieliśmy razem z redaktorem Brzozowskim podczas tego spotkania, Bojana Milenkowicz jest takim troszkę złodziejem statuetek, ale oczywiście ona też te statystyki ma bardzo dobre, no może nie idealne, bo tylko trzydzieści osiem procent w ataku, ale biorąc pod uwagę, że jest to ta bardziej mm, broniąca, przyjmująca, no to na pewno ten wynik mógł być lepszy. Mm, tak sobie tu jeszcze patrzę. Dobre spotkanie Andrei Kosaniowej, bardzo równe, czterdzieści sześć czterdzieści jeden procent. Ale tak naprawdę to było spotkanie zagrywki. Zagrywka, zagrywka i jeszcze raz zagrywka. I tutaj siedem błędów w zagrywce popełniły wrocławianki, do tego zrobiły jeden as. Dla porównania Chemik Police dziesięć asów i pięć błędów, a więc to różnica jest olbrzymia i powala. Na pewno jeżeli chodzi tutaj o bloki, nie było żadnej przepaści, aczkolwiek też oczywiście wszystko na korzyść Chemika Police. Także tyle z meczu Chemik Police Wrocław. I lecimy dalej. Tutaj Unii Opole L K S, no więc Unii postraszyło, postraszyło, wynik był e, znany. Oczywiście L K S zwyciężył w tym spotkaniu i tutaj na pewno należy pochwalić Robertę Rackę, to jest rozgrywająca L K S-u, która po raz kolejny też pokazuje, że fajnie można dystrybuować piłki i wykreowała na pewno tą koncertową grę Kamili Witkowskiej, która została M V P tego spotkania i dla mnie Roberta As, bo uważam, że po raz kolejny także na tej swojej trudnej pozycji pokazuje, że, że można grać fajną, ciekawą siatkówkę, że siatkówka się nie opiera tylko na grze na skrzydłach i mimo, że tutaj cały czas mamy bardzo dobrze grającą w ataku John Sperry, troszkę słabsza forma w tym spotkaniu Sobiczewskiej, Martyna Grajber też jako ta bardziej przyjmująca z przyjmujących, może to śmiesznie zabrzmi, ale tak właśnie jest, na dwadzieścia cztery procent. Dalej Klaudia Lagierska nie najlepiej w ataku, bo no nie najlepiej. Są oczywiście słabsze wyniki, ale wiemy, że Lale stać na troszkę więcej, ona tu pięćdziesiąt procent skuteczności, ale to, co się mogło podobać, to na pewno sześć punktów w bloku. Jeżeli chodzi o Opole, tutaj kolejne dobre spotkanie Bidias, troszeczkę ofensywnie zabrakło Stronias, bo ona bardzo dobrze w przyjęciu pięćdziesiąt sześć procent, ale tylko dwadzieścia procent w ataku.
No i właśnie. Sporo piłek dośrodkowych i to może się podobać, bo tutaj widać, że Makarowska cały czas pokazuje tą swoją tendencję, że potrafi i lubi grać ze środkami, ale ta skuteczność w tym spotkaniu była za mała i to na pewno było widać i to było znaczące, szczególnie gdzieś tam w tych ważnych momentach, kiedy można było skorzystać z, z, ze środkowych, bo to przyjęcie po stronie Unii było bardzo dobre, pięćdziesiąt osiem procent, a trzydzieści pięć procent tylko skuteczności w ataku. Elementem, który zwyciężył i to tak znacząco na korzyść L K S-u jest blok piętnaście do ośmiu, więc no, na pewno w tym elemencie łódzkie wiewióry potrafią także postraszyć. Dalej lecimy do meczu Legionowo B K S i powiem szczerze, że to było spotkanie mm, no może nie najwyższych lotów, ale o takich oczywiście też e, trzeba e, powiedzieć. Mnie podobała się postawa Kingi Drabek. Na pewno było to spotkanie wielu obron. E, po jednej, po drugiej stronie te statystyki nie powalają, bo tutaj gdzieś między trzydzieści pięć trzydzieści sześć te skuteczności w ataku zawodniczek i po jednej, po drugiej stronie. Na pewno mogła się podobać Pierzchała, ona w B K S-ie sześćdziesiąt procent skuteczności. No, a reszta siatkarek przy takich postaciach jak Orwoszowa czy Szlagowska, no na pewno oczekujemy dużo lepszej skuteczności w ataku. Tylko trzy bloki tego zespołu, <clears throat> przepraszam, no i dwanaście zepsutych zagrywek. To na pewno nie mogło się skończyć sukcesem i tutaj bym upatrywała tych strat. Sorki, złapał mnie napad kaszlu, to chyba właśnie za te Yy, może nie najlepsze słowa, nie, nieistotne, lecimy dalej, bo został mi już tylko jeden as i ten as trafi do kogoś ze spotkania Grot Developers. Ciekawe spotkanie, spotkanie, w którym myślę troszeczkę poniżej swoich możliwości zagrał Developers, ale też wykorzystał tę szansę yy, zespół Jakuba Głuszaka. Miały swoje momenty i powiem szczerze, do ostatniego gwizdka liczyłam na to, że jeszcze powalczą w tym tiebreaku. Absolutnie nie mam tutaj na myśli żadnej stronniczości, tylko po prostu w tym dniu ewidentnie Developers był do ugryzienia. Natomiast to, co cieszy po stronie budowlanych, to coraz lepsza gra Kleger, ona na czterdziestu procentach i to jest, myślę, taka dobra informacja dla trenera Głuszaka, ale też oczywiście dla koleżanek z zespołu. Do tego dołożyła pięć bloków, to na pewno bardzo ważne. Centka cały czas. Oczekuję od Weroniki lepszej dyspozycji w ataku, bo wiem, że potrafi, wiem, że jest dynamiczna, a często mam wrażenie, że troszeczkę wstrzymuje rękę w bloku. Ok, pięć bloków, fajnie, natomiast Wydaje mi się, że można lepiej. Fedusio Damaskę, myślę, że taki średni mecz tych obu dziewcząt, one miały swoje przebłyski, ale koniec końców to oczywiście w dewelopresie w końcówce no, niemożliwa była, mimo swojej nie najlepszej skuteczności Jelena Blagojewicz w ataku, to w obronie naprawdę i czasami w końcówkach właśnie te ważne piłki, które trafiały do niej, oczywiście były kończone. Ania Stencel, do niej leci ten ostatni as, ona siedemdziesiąt procent skuteczności w ataku, do tego sześć bloków i kilka dobrych zagrywek, a więc na pewno zasługuje na to wyróżnienie. Jeżeli chodzi o atakującą, to tutaj Bruna na pewno stać ją na więcej, ale trzydzieści osiem procent w takim spotkaniu, gdzie troszkę już widać zmęczenie, może troszeczkę ciężką siłownią, bo tutaj wiemy, że no, developers za chwilę rozpocznie grę w Lidze Mistrzyń. Także to pewnie jest też troszeczkę kwestia przygotowania. No i dalej na wielkie brawa zasługuje Kasia Wenerska, która troszeczkę nie domogła w tym spotkaniu i musiała zejść z boiska. Z tego co wiem, została zbadana przez wszelkiego rodzaju lekarzy i tutaj szybko wraca do siebie, nic tam poważnego się nie wydarzyło, zwykłe zasłabnięcie. No, zwykłe, niezwykłe, wiadomo, że to jest taka zawsze trudna sytuacja, niemniej na pewno dziewczęta liczą, że już będzie Kasia gotowa na kolejne spotkanie, ale tutaj wielka pochwała dla Julki Bińczyckiej za wejście na boisko w tak trudnym momencie, kiedy wynik był e, trudny, kiedy nie wiadomo było, czy, czy to spotkanie uda się wyciągnąć e, w tych pięciu setach, także wielkie brawa dla niej za udźwignięcie, bo nie widać było żadnej różnicy tak naprawdę, jeżeli chodzi o tę dystrybucję tutaj i ze środkowymi, i ze skrzydłami, bardzo fajnie się rozumiała. Także wielkie brawa. Myślę, że jeżeli ktoś nie oglądał, a może gdzieś tam na, na Polsat Boxie na przykład obejrzeć to spotkanie, to na pewno bym poleciła. No i ostatnie spotkanie w tej kolejce, czyli Joker z Bydgoszczą. I tutaj powiem kolejne z tych spotkań, które może nie zachwycało, jeżeli chodzi o, o skuteczności, ale na pewno był to niezły mecz Pauliny Zaborowskiej i ona na pewno zasługuje na, na taki plusik. Do tego mogła się podobać w przyjęciu Agata Nowak. Ona też parę dobrych obron. Na pewno było to lepsze spotkanie Raczkowskiej, aczkolwiek trzydzieści osiem czterdzieści dwa procent tutaj na pewno przyjmującej troszeczkę można wymagać więcej w przyjęciu. Judyta Gawlak przyzwyczaiła nas do tego, że ona gdzieś tam w okolicach pięćdziesięciu trzech procent atakuje. Do tego pięć bloków, a więc to jest bardzo dobry wynik i na pewno tutaj pomogła swoim koleżankom w zwycięstwie w tym spotkaniu. Bydgoszcz po tym meczu, trudnym meczu, gdzie te statystyki były jakie były, gdzie też poszukiwania na pozycjach różnych mogliśmy zaobserwować, bo to i zmiana rozgrywającej <clears throat> i też na różnych tam powiedzmy pozycjach od przyjmującej do atakującej miały miejsce. No zobaczymy, tak jak powiedziałam na początku tego odcinka, ciekawa jestem, jakie będą te zmiany na pozycjach trenerów i czy w ogóle będą, czy właśnie asystenci przejmą tę rolę pierwszego szkoleniowca, bo no na pewno na Bydgoszcz wydaje mi się stać, Bydgoszcz stać na pewno na dużo więcej. Zawsze był to taki zespół, którego traktowaliśmy w kategorii czarnego konia rozgrywek, no a w tym sezonie na razie tak nie jest. Także w starcie Tytanów Joker Bydgoszcz to, to nie było, ale na pewno bardzo ważne punkty dla Jokera. To by było na tyle z tej kolejki. Czekam już na kolejną i czekam też na rozpoczęcie Ligi Mistrzyń, bo, bo to kolejny fajny, ciekawy etap tego sezonu. Jestem już po słowie z, no właśnie, z Malwiną Smarzek i mam nadzieję, że w tym tygodniu uda nam się spotkać na takiego live'a, także czekajcie na informacje, bo, bo mam nadzieję, że uda nam się to wszystko dopiąć tak, żebyśmy mogli sobie spokojnie porozmawiać na żywo. Także trzymajcie się, do zobaczenia.